Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan, serwis testowy MediaTester. W naszych testach w chwili obecnej mamy Samsunga Galaxy Note cztery, który sprawia nam ogromną radość podczas testów. Dlaczego ogromną? Świetna wydajność, dodatkowe możliwości w postaci rysika S Pen, podobnie jak w Note trójce, tylko że tutaj mamy znacznie czulszy digitizer w naszym ekranie, czyli dwukrotnie więcej stopni czułości, dwa tysiące czterdzieści osiem w stosunku do tysiąc dwadzieścia cztery, jakie były w Note trójce, dzięki czemu wszelkie pociągnięcia, rysunki, jakiekolwiek komendy wydawane właśnie tym rysikiem są po prostu perfekcyjnie interpretowane przez system. W chwili obecnej system tu pracuje na Androidzie pięć zero jeden, Lollipopie, działa wszystko naprawdę bardzo wydajnie, ale skupmy się teraz na tej nakładce, która właśnie obsługuje naszego S Pena. Jakie możliwości daje nam S Pen? S Pen daje nam takie możliwości, że możemy sobie na przykład przytrzymać prawą część tutaj, czyli ten guzik powrotu. Pokaże nam się zasobnik z różnymi aplikacjami i możemy te aplikacje, które tu są, uruchomić w, na różne sposoby. Na różne sposoby, może pokażę, tak będzie łatwiej. Albo w sposób, który jest nam dość znany, to znaczy z podziału ekranu, czyli wiele okienek, czyli góra-dół. Możemy sobie przesuwać wielkościowo. Weźmy sobie na przykład u góry album z wycinkami, przytrzymujemy daną aplikację i przesuwamy. Na razie zajmuje pełny ekran, ale weźmy sobie jeszcze jakąś, na przykład, e, jaka tu aplikacja będzie nam obsługiwać. Nie każda aplikacja obsługuje dwie opcje. Weźmy sobie na przykład kalkulator. Sprawdźmy, czy ona nam, nie, ona może działać tylko w funkcji e, taki wyskakujący okienek, ale już na przykład przeglądarka działa. Zobaczcie, w tym momencie mamy tutaj taką kulkę, którą możemy sobie decydować o wielkości danego okna, tego dolnego, górnego. Dzięki tej kulce mamy też takie możliwości jak, e, zaraz Wam coś pokażę. Tu jakaś strona, którą jak widać przeglądałem, e, czytając różnego rodzaju e, informacje na temat różnych smartfonów, ale to nie jest teraz istotne. Przejdźmy sobie na dużą stronę jakąś, na przykład Onet. Myślę, że Onet to będzie taka duża strona, która pokaże nam tej możliwości, jakie możemy sobie zastosować nawet w podziale ekranu, tak jak widzicie tutaj na pół, albo i większych, mniejszych proporcjach. E, o, dajmy sobie na przykład na pół. I teraz zobaczcie, u góry możemy pracować sobie z aplikacją na przykład jedną, którą sobie uruchomiliśmy. Tutaj akurat to jest album z wycinkami, więc za dużo tam nie mamy. W związku z tym postanówmy sobie zmienić u góry aplikację i dajmy tam coś innego, coś bardziej, że tak powiem, może galeria, o, ciach. Galeria będzie dobrym rozwiązaniem, szczególnie, że mamy tam trochę więcej zdjęć. Też możemy sobie powiększać, pomniejszać, tak jak to w normalnej galerii jest. Chodzi o to, że w tym trybie okienkowym, czyli tych dwóch okienek akurat w tym wypadku, góra-dół, możemy sobie bez problemu pracować w dwóch aplikacjach. Wyobraźcie sobie, że u góry mamy kalendarz. O, może tak też zróbmy, będzie to bardziej pokazowo. Mamy sobie u góry kalendarz, czyli S-terminarz, ciach, a na dole przeglądarkę. I u góry sobie teraz zmieniamy, na przykład na tydzień, o, i planujemy sobie tydzień, albo na przykład miesiąc, o. I sobie planujemy, że tam na przykład dwudziestego, może ósmego, wejdźmy sobie na, chcemy sobie coś zaplanować. Akurat tu są szczegóły, to może nie. Dodajmy sobie na dwudziestego ósmego jakieś wydarzenie nowe. O, na przykład spacer. O, może troszeczkę przesadziłem. O, tak będzie dobrze. Mamy jakiś tam spacer, miejsce, możemy sobie według G P S-a tutaj, według nawigacji dwudziesty. O, tu sobie zmienimy na przykład ten dwudziesty ósmy, godzina powiedzmy szósta. Koniec, nie będziemy ustawiać. Przypomnienie, wyświetl więcej opcji. Możemy sobie tutaj, o, gwiazdeczkę fajną dać, zapisz. Ok, i już sobie dodaliśmy przypomnienie na dwudziestego ósmego, że mamy sobie spacer. Dobra, i tu u góry pracujemy z jedną aplikacją. Jak pomniejszymy sobie, to ta aplikacja będzie się tutaj stosunkowo zmniejszać, a na dole w tym czasie przeglądamy na przykład internet, albo na przykład pocztę sobie tu dajemy, przeglądamy pocztę. I tu mamy sobie powiedzmy jedną rzecz, tu drugą rzecz i bardzo wielu użytkowników Samsunga Galaxy Note trzy, głównie szczególnie to bardzo fajnie działa, gdy mamy rysik. Gdy go nie mamy, też możemy użytkować tą funkcję w Samsungach Galaxy, nie tylko Note'ach, w czwórce, w piątce też to działa. I jest to dość funkcjonalna funk- możliwość, że tak powiem, jednakże w moim przekonaniu działa to fajnie tylko wtedy, kiedy mamy taką potrzebę lub po prostu mamy rysik, tak jak w Note'ach. Dla mnie ta funkcjonalność jest przydatna. Zobaczcie, że nawet gdy po podzielimy sobie ekran na pół, tak jak tutaj zrobiliśmy, możemy sobie włączyć tryb normalny komputerowy, jeżeli chodzi o widok strony W W W i zobaczcie, że ta rozdzielczość, którą tutaj mamy, Quad H D, czyli dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści, zapewnia nam bezproblemowe czytanie nawet tych najmniejszych czcionek, które tutaj są. I nie musimy tej głowy naszej zbliżać jakoś specjalnie blisko. Da się odczytywać tak, jak tutaj jest i jest to naprawdę bardzo wygodne. Rozdzielczość tutaj daje nam napra- naprawdę solidne zaplecze do pracy w tych dwóch okienkach, właśnie tak jak pokazałem przed chwilą. Możemy sobie przesuwać bez problemu. W każdej chwili możemy na przykład dolne okno powiększyć na pełny. W każdej chwili możemy dać tu ostatnio używane aplikacje i tu mamy takie, zobaczcie, tu mamy takie te okienka, tryb wiele okien i na przykład jeżeli u góry mieliśmy S-terminarz i chcemy go przywrócić, klikamy na to I wybieramy na dole, e, co chcemy mieć uruchomione na dole. Tutaj e, terminarz nam się uruchomił, na dole była przeglądarka. O, przepraszam, źle mi się uruchomiło. Na dole była przeglądarka internetowa. Tak więc przeglądarka już jest, a na dole wybierzemy sobie S-terminarz i mamy znowu to, co mieliśmy. Tylko na odwrót akurat teraz się uruchomimy. W każdej chwili można sobie tu kliknąć i tutaj odwrócić sobie wszystko tak, jak było w chwili obecnej i znowu przeglądać. Tak więc jak widzicie, to są tylko pojedyncze kliknięcia, gdzie możemy sobie pozmieniać różne, różne rzeczy. Weźmy sobie taką na przykład, o, na jedenastego przeglądamy, co tam mamy, fajnie, ale nam się przypomina, że o pierwszego na przykład marca chcemy mieć jakąś informację tutaj ze strony internetowej, przekopiujemy sobie. Na przykład wejdźmy sobie na tą stronę, co my tutaj mamy. O, mistrzowie marketingu, jak zostać królem telesprzedaży. O, fajnie, ekstra, tu reklamę sobie wyłączymy. Przejdźmy sobie na nowy. O, zrobić. Na przykład coś tam chcemy zrobić. Przechodzimy sobie dalej. Wyświetl więcej opcji. Jakąś notatkę sobie znajdziemy tutaj. Tu jakieś zdarzenia. Wyróżnione naklejkę. Nie będziemy sobie tam zmieniać. Uczestnicy, prywatność, powtórz, opis. O, i w opisie chcemy sobie dać ten opis, który mamy tutaj na dole. Wystarczy, że teraz weźmiemy sobie tutaj, klikniemy na dół, czyli żeby zaznaczyć ten kwadrat, który tu mamy. Klikniemy sobie to kółeczko i tutaj mamy taką opcję przeciągnij i upuść zawartość. Klikamy sobie to. Tutaj nam po, pokazuje, jak tego użyć, żeby to przeciągnąć. Paragraf tekstu lub obraz do innego okna, czyli pomiędzy, żeby prze, przeciągnąć sobie pomiędzy oknami różne elementy. Zobaczcie, ja sobie teraz zaznaczę, może tak by to zrobić. Tu mamy też lupkę. O, skorzystamy sobie z tej opcji jeszcze raz, tu klik. Ciach. I zobaczcie, jak sobie pięknie przeniosę. Jeszcze raz pokażę Wam, żebyście zrozumieli, na jakiej zasadzie to działa. Tu skasujemy wszystko. Zobaczcie, idę sobie na dół. Tu przeglądam sobie na przykład jakąś stronę. O, i na przykład interesuje mnie ten tekst cały, który tu jest. Klikam sobie ciach, włączam opcję tą przyciągnij i upuść zawartość. OK. Wystarczy, że najadę sobie gdzieś swoją myszką, na przykład chcę to wszystko zaznaczyć, co jest tu, przytrzymuję i ten cały tekst ciach i już mamy. Dobre, co? <laughs> Pewnie zastanawiacie się, jak on to tak fajnie chwyta, że to tak działa. No to po prostu tak sobie jakoś to inteligentnie działa, że to po prostu działa. Jest też jeszcze inna opcja zaznaczenia tak samo jak myszką. W jaki sposób to zaznaczam? Zobaczcie. Trzymam wciśnięty kciukiem ten guzik.
Zobaczcie. Chcielibyśmy teraz nie tym sposobem, a zwykłym, tak samo jak myszką zaznaczyć. Oczywiście możemy do tego urządzenia za pomocą O T G lub Bluetooth podłączyć myszkę Bluetooth czy przez myszkę przez U S B, ale to macie w filmie O T G pokazane, jak to działa i możemy wtedy myszką zaznaczyć normalnie tak jak w komputerze. Ale zobaczcie, chcemy sobie ten tekst tutaj zaznaczyć do na przykład marketingu kropka, czyli ten mały kawałek i tutaj wkleić. Zobaczcie, jak prosto to zrobić. Zaznaczamy poniższe okno, naciskamy ten guzik, przytrzymujemy miejsce początku, tak samo jak myszką byśmy zaznaczali, do marketingu kropka. OK, zaznaczono, puściłem oczywiście tutaj ten guzik w tym momencie. Kopiuj pozycję. Przechodzimy sobie do tego okna, przytrzymujemy, wciśnięty guzik, wklej. Widzieliście to? Widzieliście. Tak więc praktyczność tego zastosowania jest ogromna. Pomiędzy tymi oknami możemy pracować po prostu w dwóch miejscach, czyli nie musimy się tutaj wymużdżać jakoś, czyli na przykład ktoś nam w mailu napisze jakiś tekst czy coś, możemy go w każdej chwili zaznaczyć dowolną treść, przerzucić w inne miejsce, no i gotowe. I współpraca wtedy na dwóch oknach jest rewelacyjna. Dobra, pomijmy ten fakt, czyli tryb wielu okien, jak widzicie, jest bardzo użyteczny. On działa także w trybie poziomym ekranu, zobaczcie. Tu też możemy sobie na przykład w ten sposób pracować, podobnie jak przed chwilą widzieliście. Też przesuwać możemy w prawo, lewo, wielkości i tym podobne. Też możemy sobie tu przesuwać okna i tak dalej. Działa to naprawdę bardzo dobrze. Jak widzieliście, możemy też tu powiększać, pomniejszać, tak jakbyśmy normalnie. Zobaczcie, jeszcze damy nawet mniej. I też się da użytkować ekran, jak widzicie. W takiej rozdzielczości, jak tutaj jest. Ale dajmy pół na pół. I wtedy to wszystko wygląda już znacznie, znacznie lepiej. I chcemy coś szybko zaznaczyć. Bierzemy sobie ciach, na przykład tą pierwszą opcję, o której wspominałem wcześniej. OK, ciach. I na przykład przenosimy sobie tu. Więc jak widzicie, działanie tego trybu wiele okien jest tutaj tak samo dobre jak w Note trójce, ale nawet i wydaje mi się, że lepsze, szybsze, dokładniejsze, dzięki właśnie rozdzielczości tego ekranu oraz jeszcze czulszemu digitizerowi, więc ten digitizer jest dwukrotnie jeszcze bardziej czuły niż w Samsungu Galaxy Note trójce, tak więc ta praca z tym rysikiem jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo dokładna, nic nie przeskakuje, nie mamy w ogóle problemu z trafieniem w jakiekolwiek miejsce, które po prostu chcemy trafić. Wszystko działa w moim przekonaniu rewelacyjnie. Dobra, tak więc tryb, tryb wiele okien jest dość znany, tak więc tutaj cudów żadnych nie odkryłem, jak widzicie, to po prostu działa płynnie, wszystko bez problemu, ale pokażę Wam teraz drugi tryb, więc może zmniejszmy sobie to wszystko, co tu mamy, wyłączmy.
Drugi tryb uruchamiania aplikacji, który umożliwia nam tutaj korzystanie, też możemy oczywiście to ręką robić. Też włączymy sobie ten pasek. Ten pasek, jeżeli nam by się jakimś cudem nie pojawiał, oczywiście musimy sobie wejść w ustawienia i tam możemy sobie to włączyć, ten pasek, ale weźmy sobie ten pasek, włączmy. I na przykład jeżeli szybko klikniemy w daną aplikację, to jeżeli ta aplikacja obsługuje ten tryb e, wyskakujących okienek, to to okienko będzie, jakby to powiedzieć, po prostu częścią ekranu e, poruszającą się. Czyli cały program będzie po prostu okienkiem, który możemy przesuwać, powiększać, pomniejszać. Zobaczcie. Weźmy sobie na przykład, zobaczmy, czy Chrome obsługuje tą opcję. Tak. I zobaczcie, ja sobie to okienko przesunę na przykład tutaj. Tych okienek możemy, jak dobrze pamiętam, otworzyć pięć. Czyli powiedzmy, że chcemy sobie otworzyć Chroma jednego. Co tam jeszcze? Handbooka. Znaczy Hangouta, przepraszam, nie Handbooka. E, Mapy. Filmy Play. I jeszcze jednego Chroma, tak, ach, czemu by nie. Dobra. Jeszcze YouTube'ka. O, tak więc zauważcie, że udało nam się otworzyć pięć różnych okien w całym interfejsie. Tu akurat Chrome się uruchomił na pełnym ekranie, tak więc jego sobie po prostu zaraz tu wyłączymy. On mnie nie interesuje. I zobaczcie, mamy tu pięć okienek. Raz, dwa, trzy, cztery. I jeszcze jedno sobie otworzymy. Na przykład, nie wiem, WhatsAppa. O, jest już chyba więcej nie, nie jesteśmy w stanie otworzyć. pięć to jest maksymalnie, tak? Dobra, ale o co teraz chodzi? Zobaczcie. Teraz możemy pełną, to jest cała pełna aplikacja, cały interfejs otwarty w takim okienku. Może, ze względu na to, że mamy tak dużą rozdzielczość w tym ekranie, możemy sobie otwierać aplikację właśnie w taki sposób i działa to naprawdę bardzo komfortowo. Zobaczcie, na przykład tu sobie mamy aplikacyjkę, możemy ją w każdej chwili sobie zminimalizować w taki sposób i ona będzie takim, takim sobie, taką sobie balonikiem. O, zminimalizujmy wszystkie. Ciach. Tak. Zrobimy sobie takie cosik. Zaraz Wam to wytłumaczę, o co chodzi. Niezwykle praktyczne rozwiązanie właśnie dla osób. O, tu mamy jeszcze YouTube'ka. Ciach. I zobaczcie. Tu sobie dalej pracujemy normalnie w systemie, robimy sobie co chcemy. Te skróty, tak jak sobie poukładamy, one po prostu będą cały czas włączone, te programy, i czekały na nasze jakieś tam potrzebne funkcje. I w końcu przychodzi moment, że o dobra, to teraz zajrzę sobie do tego Google Mapsa, no to ciach, włączamy i już się pojawia nam aplikacyjka w formie takiego właśnie ekranu, jak tu widzicie. O, trochę mi tu skrót przeszkadza jeden.
O, ciach. I możemy w każdej chwili sobie powiększyć, wystarczy w róg dolny dojechać. Możemy sobie powiększyć, jak potrzebujemy trochę większe. O, tu coś przesunąć, tam coś powiększyć, tu coś, tam coś. Normalna, pełna aplikacja oczywiście z, ze wszystkimi opcjami, jakie są potrzebne. Czyli tak jakbyśmy normalnie mieli na pełnym ekranie, ale możemy sobie ją zmniejszyć. O, tak jest maksimum. Możemy ją w każdej chwili sobie zmaksymalizować na pełny ekran. Jeżeli chcemy zmniejszyć aplikację znowu do tych takich kompaktowych rozmiarów, e, trzeba z prawego górnego rogu zmniejszyć aplikację w dół. Czasami mnie się to nie udaje, nie wiem dlaczego, zobaczcie, ale teraz akurat się udało. Wystarczy po prostu przeciągnąć z góry, nie naciskając guzika żadnego na naszym, e, penie, po prostu w ten sposób to działa. Weźmy sobie, o, teraz jeszcze coś tu chcemy zrobić i jaka zasada, co tu jest takiego fajnego właśnie w tych, tych oknach. Na przykład tutaj pracujemy sobie w jakiejś aplikacji i chcemy, e, przenieść jakąś część informacji z tego okna właśnie tutaj, na przykład oto ten cały opis chcielibyśmy przenieść do jakiejś aplikacji, na przykład, e, o tu, do tego szukaj, chcielibyśmy wpisać tą część tutaj. Wystarczy, że o, odsuńmy to. Wystarczy, że znowu skorzystamy z tej opcji przeciągnij i upuść zawartość. Klikamy sobie. O, coś nam się ekran, aha, przyciemnił, bo zasłoniłem. Ok, nie pokazuj, bo już mnie to denerwuje. Ciach. I zaznaczamy sobie tą treść. Przeciągamy sobie tu i jak widzicie, pyk, pyk, i już treść została przerzucona. Tak więc jak widzicie, e, przerzucanie treści pomiędzy różnymi aplikacjami działa świetnie. E, samo to korzystanie z tych wyskakujących okienek może być dla kogoś bardzo korzystne, bardzo przydatne. Zobaczcie. Wszystko to po prostu działa bardzo płynnie, system sobie radzi z tym bez najmniejszego problemu. E, rodzaj, w jakim mielibyśmy to wykorzystać, komu by to pasowało, komu nie, ciężko to opisać. Po prostu to jest rozwiązanie innowacyjne, jeżeli chodzi o zarządzanie w systemie Android. Tak więc to jest pewne rozwiązanie, które można wykorzystać, wykorzystają te osoby, którym będzie to potrzebne. Ja na chwilę obecną nie korzystam z tych okienek, one nie są dla mnie potrzebne akurat. Może za dwa, trzy dni okaże się, że się myliłem i trzeba z tego po prostu skorzystać, bo się bardzo do czegoś to przyda. Na chwilę obecną, jak widzicie, zamykam te okienka. Raczej, jeżeli miałbym korzystać z dwóch okien, korzystałbym raczej z tej kwestii wiele okien, czyli na przykład sobie uruchamiam terminarz tutaj i na przykład nie wiem co tam, książki Play powiedzmy tu na dole i w ten sposób mi całkowicie wystarczy podwójny, czyli tu sobie zmniejszam, tu sobie coś tam pracuję, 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 tu sobie u góry tam pocztę przeglądam, zależy oczywiście co sobie uruchomię i gdy kończę, zamykamy i kończymy. Tak więc te dwa tryby, które przed chwilą widzieliście, umożliwiają taką jakby całkowicie inną pracę z okienkami niż standardowo mamy to w smartfonach z Androidem. Co jeszcze za pomocą S Pena? Gdy naciśniemy sobie S Pena, Pojawi nam się takie coś jak takie półkole, nawet trochę więcej, menu aplikacji podręcznych tego właśnie S Pena. Do czego one służą? Mamy cztery opcje. Pierwsza, notatka z akcji. Notatka z akcji jest bardzo przydatna w momencie, gdzie na przykład nagle chcemy coś zanotować. O kurczę, dzwoni ktoś do nas, rozmawiamy przez telefon i nagle chcemy coś zanotować. No to w takim wypadku wystarczy, że sobie klikniemy nad ekranem nasz guzik, klikniemy i od razu otwiera nam się notatka. Tu już jest podpowiedź, w jaki sposób najlepiej pisać, żeby lepiej pisać prosto, ale nie jest to jakoś tam szczególnie istotne. I ktoś nam mówi, dobra, zanotuj numer do Franka, no to ja piszę Franek. Zobaczcie, jaka czułość. I pisz numer tam na przykład osiem, osiem, nie wiem, dziewięć, trzy, trzy, pięć, szesnaście, dziewięć, wewnętrzny tam na przykład, nie wiem, trzysta sześćdziesiąt dziewięć. Zanotowałeś? Tak, zanotowałem. Kończymy rozmowę, notatkę mamy, możemy ją sobie zapisać, możemy sobie z niej skorzystać, na przykład o e, fajne wykorzystanie jest takie, że jeżeli naciśniemy, podobnie jak przed chwilą pokazywałem, ten guzik tutaj na S Penie i zaznaczymy całość, zobaczcie, zaznaczam sobie całość, dlatego najlepiej pisać prosto niż tak krzywo jak teraz, ale o co chodzi? Zaznaczam, o tu nie do końca zaznaczyłem, jeszcze raz, tak żeby zaznacz, ogarnąć wszystko. I zobaczcie, zaznacza nam wszystkie nasze narysowane kwestie. Możemy wykorzystać jako telefon, zapisać jako kontakt, jako wiadomość, to wszystko i tak dalej. Zróbmy sobie na przykład wiadomość. I do wiadomości powinny zostać wykorzystane treści, które tam mieliśmy. W tym wypadku, jak widzicie, niewiele zostało wykorzystane, ponieważ krzywo pisaliśmy, więc ciężej było rozpoznać e, oprogramowaniu, że tak powiem, z czego my tutaj chcemy skorzystać. Ale zauważcie, że gdybym pisał tak, jak mi tutaj na samym początku e, podpowiadał system, dokładnie ta aplikacja, o prosto, czyli na przykład dwa, trzy, pięć, siedem, siedem, osiem, dziewięć, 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 na przykład e, Franek. OK. I teraz sobie zaznaczył właśnie w ten sposób i puszczam guzik, jak to zaznaczę, i zrobił sobie na przykład tutaj wiadomość, to zauważcie, że od razu całość tutaj mamy przerzuconą. E, cały numer, zobaczcie, że całość to całość, cały, cały, wszystko się zgadza. Franek to bardziej by mi się przydało, gdybym zapisywał to coś, co tutaj mam jako kontakt. Zobaczcie. Ciach, zaznaczam całość, jest całość, jest. I zróbmy sobie jako kontakt. Franek powinien pójść jako nazwa i telefon, czyli nasz numer, który pisaliśmy. Zobaczcie, jak to wszystko inteligentnie działa. Tak więc te zastosowanie już znane z Samsunga Galaxy Note trójki. Jeżeli chodzi o te notatki, ja tu nie będę zapisywał, nie jest mi potrzebna, ale możemy bardzo szybko stworzyć sobie notatkę. Następnym, następną aplikacją, którą mamy pod S Penem, naciśnijmy sobie, mamy tutaj inteligentny wybór. Jest to bardzo ciekawe rozwiązanie.
Myślę, że bardzo rzadko będziecie z tego korzystać, ale mogę się mylić. Mogę się mylić. Wszystko zależy od tego, jak to będzie, że tak powiem, aktywnie wykorzystywał swojego smartfona. Ja na przykład tutaj tym inteligentnym zaznaczeniem zaznaczę sobie tutaj Galaxy, Galaxy Gifts i tutaj ten, ten tekst. Zobaczcie, pojawia się od razu taka ikonka tego kwadracika. Zaznaczę sobie to o, w ten sposób. Puszczam. I w tym wypadku to, co zaznaczyłem tutaj, ma też możliwość wyodrębnienia tekstu z tego, co zaznaczyłem. Zauważcie, wszystko jest jakby grafiką, a ja wyciągnę z tego też tekst. Wystarczy, że kliknę sobie tu. Widzicie? I mogę sobie ten tekst od razu udostępnić gdzieś. Tak samo ze strony internetowej mogę zaznaczyć dowolny, dowolną treść i udostępnić to na przykład do aplikacji, na przykład do aplikacji e-mail i wykorzystać to gdzieś. Na przykład do aplikacji wiadomości i wysłać to jako wiadomość. No i do wielu innych, jakiś messenger facebookowy i tak dalej, i tak dalej. Tak więc możliwości wykorzystania są ogromne tego. Jeszcze raz Wam pokażę jakie. Wejdźmy sobie na jakąś stronę internetową, na przykład to Business Onet. OK. Jesteśmy sobie na jakiejś stronie i chcemy wykorzystać inteligentnie jakąś część. Na przykład oto mistrzowie marketingu, to całe bym chciał wykorzystać. Jakbym teraz zrobił? Nacisnął sobie ten guziczek, skorzystał z tej drugiej opcji inteligentny wybór i zaznaczyłbym to. Zobaczcie. Puszczam. Widzicie? No i w tym wypadku znowu mam opcję tutaj wyświetl i cała ta treść, którą tam mieliśmy, mamy ją możliwą, że tak powiem, dla mnie do wykorzystania. Mogę sobie tutaj kliknąć oczywiście udostępnij przez i wrzucić cały ten tekst na przykład do wiadomości. Zobaczcie. I już mamy treść, tekst, który możemy sobie po prostu wykorzystać do jakichś swoich celów. Skomentuj tutaj jakieś komentarze, jakieś cuda. Akurat to mnie nie interesuje. Tak więc jak widzicie, jest to, jest to bardzo przydatne rozwiązanie i na pewno wielu z Was, bardziej profesjonalnych użytkowników niż ja, jeżeli chodzi o użytek treści w tym wypadku, po prostu będzie korzystać z tej funkcji. Następną, trzecią funkcją, którą mamy w tym zasobniku e, naszego S Pena, to jest przycinanie obrazu. Bardzo fajna rzecz. E, nie wiem, siedzimy sobie gdzieś, chcemy coś przyciąć. O, na przykład interesuje mnie ta ikonka tutaj, te, te kółeczko. No, zaznaczę sobie je. Tak, trochę, no tak, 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 trochę krzywo. O, i sobie przyciąłem, zauważcie, mam. Ale te przycięcie jest takie nierówne, a chciałbym takie kółeczko. Mogę zastosować u góry e, na przykład prze-, przekształć owal. Tu ma, możemy zrobić sobie na przykład prostokąt. No sorry, źle trzymam. Możemy sobie zrobić inteligentne takie e, przekształć w, w kształt automatyczny i zauważcie, że sam sobie znajduję tutaj już te kółeczko.
O, tak zaznacza sobie już prawie idealnie to, co bym chciał. E, możemy sobie tu kliknąć na przykład e, pomiń coś. Tak, chodzi mi o to, że zaznaczyłbym to kółeczko tak bardziej dokładnie. Zobaczcie. O, coś w ten sposób, żeby to pominąć. I już zaznaczyłem mniej więcej idealnie to, co bym chciał. Oczywiście im bardziej się postaramy, tym lepiej wyjdzie. Nie ma tu powiększenia, ale wydaje mi się, że wiecie, o co chodzi. I w tym momencie mogę sobie to albo zapisać jako wycinek w albumie, albo po prostu od razu to gdzieś wykorzystać, na przykład do wiadomości. Ciach. Zastrzeżony tryb z ograniczeniem, czy tak, dołącz mimo wszystko. I zobaczcie, już mamy ten kawałek, który sobie wyciąłem i mogę tu od razu napisać, o, coś takiego bym chciał, logo mniej więcej, żeby tak wyglądało. Tak więc już sami widzicie, jak to fantastycznie działa. Odrzucamy oczywiście. Co jeszcze? Czwarte rozwiązanie, jakie mamy w tym całym tutaj przyborniku naszego S Pena, to jest pisanie po ekranie, czyli w dowolnym miejscu, gdzie na przykład będziemy, o, jesteśmy sobie na stronie, o, i tu przeglądamy dość ciekawą stronę i teraz chcemy się podzielić z pracownikami, kolegami, kimkolwiek treścią, która tu się znajduje. Zobaczcie, co sobie teraz zrobię. Kliknę sobie guzik na S Penie, skorzystam z tej opcji pisanie po ekranie. Całość zrzut ekranu zostanie wykonany tej strony i w tym momencie, w tym, na tym zrzucie całego ekranu naszego smartfona mogę sobie tutaj zmienić różnego rodzaju tam pisaki i tak dalej. Zostawmy sobie zakreślacz, troszeczkę większa powiedzmy opcja, zrobimy sobie na przykład na kolor żółty. OK. I w tym momencie na przykład chcę coś zakreślić, to zakreślam sobie wielkość tego zakreślenia, wszystko tu w opcjach można sobie ustawić. Tu jest jeszcze opcja przytnij, ale to zaraz. I zaznaczamy sobie na przykład takie cosik. O. I tutaj każdy będzie widział, co zaznaczyłem, o co mi chodzi oraz ewentualnie chyba, że jeszcze coś, na przykład o, tu, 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 tak sobie pozaznaczamy. Dobra. I przytniemy sobie troszeczkę ten ekran. Na przykład tak, tak i więcej po prostu nie potrzebujemy, więc klikniemy sobie teraz gotowe. I takie coś możemy sobie wykorzystać do jakichś celów. Na przykład tu jeszcze weźmy sobie, o, może taki pisak, ołówek grubszy. I na przykład tu zaznaczamy sobie strzałeczkę tu, strzałeczka tu i na przykład, o, takie coś, nie? To może głupie, ale każdy sobie zrobi, co będzie chciał w tym wypadku. I możemy to albo udostępnić, albo zapisać. Na przykład udostępnić możemy to od razu do wiadomości, do e-maila, stworzy nam nowego e-maila i od razu tutaj na przykład możemy sobie napisać cześć, czołem, kluski z rosołem, coś takiego mniej więcej, tu coś mi nie pasuje i tak dalej. Zauważcie teraz, jak webmasterzy jacyś Jakieś osoby projektujące strony i tak dalej mogą bardzo dobrze współpracować ze swoimi klientami, czy klienci właśnie ze swoimi webmasterami, wykorzystując te rozwiązania S Pena, jakie tutaj mamy. Jest jeszcze trochę rozwiązań w różnych aplikacjach i tak dalej, ale te najważniejsze teraz wymieniłem. Czułość tego naszego rysika, którą tutaj mamy w Samsungu Galaxy Note cztery, jest naprawdę rewelacyjna, wręcz bym powiedział porażająca. Działa to wszystko bardzo dobrze. Z mojej strony to tyle, jeżeli chodzi o S Pena, o jego praktyczne wykorzystanie. Mam nadzieję, że w pełni zrozumieliście, jak duże możliwości daje S Pen w Samsungu Galaxy Note cztery. Oczywiście subskrybujcie nasz kanał MediaTester, będzie tych filmów coraz więcej, będziemy testować jeszcze bardziej Samsunga Galaxy Note cztery i wiele innych smartfonów. Polubcie też nasz profil MediaTester na Facebooku. Trzymajcie się, pozdrawiam. Jak macie oczywiście jakieśkolwiek pytania do tego smartfona, coś przetestować chcecie, piszcie w komentarzu, a ja postaram się dla Was to przetestować w formie filmu, wideo. Trzymajcie się.